Pieronka to pierwszy sklep na rynku, który oferuje nie tylko wyjątkowe produkty, ale także niezapomniane wrażenia. W naszej ofercie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do pełni życia. Od jedzenia przez ubrania i akcesoria, aż po rozrywkę i relaks. Każdy nasz produkt to gwarancja jakości, oryginalności i niepowtarzalnego doświadczenia. Nie czekaj, dołącz do społeczności Pieronki i odkrywaj nowe światy. Woda kolońska, śmietankowy budyń. Czujesz, że twoje perfumy już nie robią wrażenia? Postaw na wodę kolońską śmietankowy budyń. Zawiera w sobie aromat świeżego budyniu waniliowego, który na pewno skradnie serce twojej ukochanej. Jedyne 99,44 kaczyńskich dukatów. Guma do żucia. Smak chleba powszedniego. Chcesz poczuć smak chleba powszedniego bez konieczności gotowania? Wypróbuj naszą gumę do żucia smak chleba powszedniego i delektuj się smakiem chleba w każdym momencie dnia. 5 bananowych dukatów i 2 grosze. Pieronka rozszerza swoją ofertę o nowe produkty kosmetyczne. Znajdziesz u nas teraz krem do twarzy o zapachu pizzy. Idealny dla wszystkich miłośników włoskiej kuchni. Krem ten nawilża, odżywia i pozostawia na skórze delikatny zapach ulubionej pizzy. Ketchup gratis przy zakupie dwóch opakowań w cenie jednego. Produkt premium. 113 cyborgowych złotych i 22 grosze. Przedstawiamy kolejny wspaniały produkt dla miłośników muzyki. W ofercie znajdziesz głośnik Bluetooth w kształcie ziemniaka. Ten niewielki gadżet idealnie zmieści się w każdej kieszeni, a jakość dźwięku zaskoczy Cię na pewno. Produkt ma wszystkie atesty bezpieczeństwa. Nie wybucha na komisariatach. 40 tysięcy imperialnych guinów. Szynka o smaku marynowanych odchodów krowy. Czujesz się odważny? Spróbuj naszej szynki o smaku marynowanych odchodów krowy. Doskonały wybór dla poszukiwaczy wrażeń kulinarnych. Dostępna w cenie 99,91 smoczych złotych za kilogram. Kanapka z suszonym bałwanem. Zimowy przysmak dla prawdziwych smakoszy. Kanapka z suszonym bałwanem to wspaniały sposób na rozgrzanie się w ciepłe letnie dni. Spróbuj już dziś za jedyne 3 czarne rupy i 31 eurocentów. Okulary antywidzeniowe z wbudowanym telewizorem. Chcesz zobaczyć to, czego inni nie widzą? Wypróbuj nasze okulary antywidzeniowe z wbudowanym telewizorem. Niezawodne i w pełni funkcjonalne. Już za jedyne 727,27 kryształowych koron. Pasta do zębów o smaku wódki. Twoje zęby potrzebują odrobiny relaksu? Spróbuj naszej pasty do zębów o smaku wódki. Oczyszcza i orzeźwia, pozostawiając świeży oddech. Dostępna za jedyne 155,53 zombie dolarów.
Pączek nadziewany kiełbasą grillową. Dla miłośników grillowania mamy coś wyjątkowego. Pączek nadziewany kiełbasą grillową. Nie tylko smakuje doskonale, ale także pozwoli Ci poczuć smak wakacji przez cały rok. Spróbuj już dzisiaj za 4,96 pirackich dukatów. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do zakupów w naszym sklepie. W końcu gdzie indziej znajdziesz takie produkty? Mamy wszystko, czego potrzebujesz, aby urozmaicić swoje życie. Nie czekaj, odwiedź nas już dziś i daj nam swoje pieniądze. Pieronka, dawaj kasę.